Halo? Tu Gabrysia. Porozmawiajmy. Nauczmy się jakiegoś numeru. Oto początek numeru telefonu alarmowego. Jeden. Uzupełnij resztę. Jeden. Dwa. Świetnie wpisujesz numery. Nasz halo? Tu Gabrysia. Naciśnij przycisk. Literkowe dźwięki, żeby łapać pszczoły. Naciskaj literki na klawiszach, zanim pszczoły odlecą. Q. E. Muzyczne numery. Zagrajmy piosenkę. Powtarzaj cyfry na klawiszach, żeby nauczyć się tej piosenki. Grasz piękną muzykę. Halo? Tu Gabrysia. Naciśnij przycisk. Literkowe dźwięki, żeby łapać muzyczne numery. Zagrajmy piosenkę. Powtarzaj. Halo? Tu Gabrysia. Naciśnij przycisk.
Halo, tu pizzeria u Pawła, mówi Paweł.
Halo, tutaj policjantka Monika.
Halo, tu strażak Jacek. Jeżdżę dużym czerwonym wozem. W razie wypadku zadzwoń do mnie na numer sto dwanaście. Bez odbioru. Do usłyszenia.